Co?
Panie Ferdku. I co, namyśliłeś się pan?
Panie Boczek, patrz mi pan na usta i skup się pan, dobra? Pan jesteś debil, proszę pana. Dureń i niedorozwój, proszę pana. I proszę pana, nie dorastasz do żadnego poziomu. Ja sobie nie życzę żadnych propozycji od pana. Dobrze?
A pocałuj mnie pan w dupę, rozumiesz pan? I wszędzie mnie pan pocałuj. O! A, panie Ferdku, jeszcze coś mi się przypomniało, coś lepsze.
Co?
A może by my co ukradli?
Co?
A co, no wódkę, panie.
A gdzie?
A Staśka opierdzieli. I co, wchodzisz pan w to?
Panie Boczek, to jest przestępczość zorganizowana, proszę pana. I ja zaraz dzwonię i donoszę na pana na policji.
Panie, to ja se tylko tak se mówiłem, tak, panie.
Wypierdzielaj stąd, grubasie ty.
Co?
Brandon? Brandon?